Nie jest łatwo. Nie to, że w życiu, no nie jest łatwo wybrać, co wam nagrać. Jakby tak naprawdę zrobiliśmy decyzję, znaczy podjęliśmy decyzję, że wjeżdżamy na YouTube. No jak to wujek Tomek jest z natury maksymalistą, jak wjechał, to wjechał z kopa. I teraz się dzieje, i teraz to wy macie problem, musicie moją gębę oglądać codziennie, jakby spadać mi z komentarzami, że jest za dużo. Wyłączcie telewizory, oddajcie komórki i tak dalej. Co wybieramy? Słuchajcie, patrzcie, dział pagód, jakby tego powstaje zawsze dziesiątki u nas w różnym stadium, ale to już jest nuda, bo mi się wydaje, że w każdym możliwym materiale to widzieliście. Adenauer, ciekawe auto. Myślę, że wjedziemy w ten temat, w szczególności, że to jest samochód, który ten Adenauer i Gullwing 300, czyli ten sportowy, ten co miał takie skrzydła pierwszy na świecie, dostały wtrysk. Wtrysk Boscha, seryjnie. I ten samochód jest bardzo rzadki, bo ma ten wtrysk. To wtedy auto, limuzyna potężna, wielka, wyposażona właśnie w ten super silnik. Warto o tym samochodzie poopowiadać, jest w trakcie montażu. Teraz oczywiście przykurzony, bo te auta to nie jest salon samochodowy, tu nie kręcą się klienci, tu się produkuje auta. Ale tu jest fajna perła, zobaczcie na to. A cóż to takiego? No oczywiście teraz wszyscy sobie zrobią print screena i wrzucą do Google'a i Google podpowie. A ja wam powiem od razu, to jest De Tomaso Pantera. Tak naprawdę odcinki o tym samochodzie pojawiały się już u nas na kanale, kiedy miałem czas nagrywać, kiedy firma była troszeczkę mniejsza. Myślę, że znajdziemy trochę materiału, żeby wam przypomnieć, jak historia tego samochodu wyglądała i trochę zdjęć. Znowu będzie musiał Marcin swoje kung fu odpalić, żeby pokazać proces pracy.
Ale co tu jest piękne w tym samochodzie? Słuchajcie, po pierwsze jego stan. Większość tych rzeczy, jak na przykład te pokrowce, są w stanie fabrycznym, oryginalnym. Wiązka elektryczna, mnóstwo detali. Oczywiście poddaliśmy renowacji karoserię, poddaliśmy renowacji mechanikę, ale to wszystko jest bardzo oryginalne. Zawieszenie. Tu wystarczy spojrzeć i wszyscy, którzy się bawią w motorsport albo o nim czytają, widzą, że tu nie ma miękkiej gry, tu nie ma gumy. Tu jak jedziesz, to czujesz, że przejechałeś przez zapałkę, ale z drugiej strony prowadzenie i ustawienie kątów praktycznie jak w WRC tamtych lat, <laughs> czyli na sztywno, ale z pełną regulacją wszystkich kątów koła, jakie tylko są możliwe. Doskonałe amortyzatory, doskonałe prowadzenie samochodu, ale z drugiej strony luksus. Luksus, który nie zawsze był w autach sportowych, czyli przepiękne chromy. W tamtych czasach myślało się o tego typu rzeczach. O, jest szefowa projektu z drugiej strony właśnie. Jakby każdy ma swojego szefa, ja mam też. No i słuchajcie, to nie pamiętam, o czym mówiłem, ale już wiem, o czym mówiłem, że słuchajcie, auto super sportowe, oczywiście tu dwie przepiękne pokrywy, które właśnie otwierają się w silnikach w Gullwingu, mają szyby. Po co są te szyby? Po to, żeby oglądać ten silnik, oglądać to dzieło sztuki. Jakiż tu jest wspaniały włoski silnik w tym samochodzie. Wszyscy się zastanawiamy, ile to ma cylindrów. No, tu jest amerykański silnik. Jak to amerykański? We włoskim aucie. Przecież Lambo, przecież Ferrari robili takie super silniki. Ale pamiętajcie o tym, że było mnóstwo cudownych włoskich firm, które chciały budować muscle cary. Co było na rynku? General Motors Corporation, który współpracował z Włochami. ISO, De Tomaso. Te marki po prostu korzystały z tego, co jest najlepsze. Hamulce jakie? No Girling wchodził. Albo wchodziły układy elektryczne Lucasa, czyli cały świat w tych autach. Co dawali Włosi? Piękną linię i wykonawstwo karoserii. Na tym się znali, za to Włochów kocham. Wiem, co już wszyscy chcecie napisać, ale robili to niechlujnie, ale były spawy, ale były podkładki i tak dalej. Tak, coś w tym jest. Na zewnątrz piękno, idealne linie. Ale oni mieli głęboko w nosie, jak wyglądają spawy, które są wokół silnika, bo Włoch korzystał z tego, co widzi tutaj i widzi w środku. Nie, to miało działać, nie zepsuć się, nie popękać. Czy oni zastanawiali się, jak te spawy wyglądają? Nie, zobaczcie tutaj. To jest auto, którego my nie dotykaliśmy po renowacji. Te wszystkie spawy są wykonane w fabryce we Włoszech. Tak się to robiło. To jest trochę pogięte, bo oni poprawili młotkiem gumowym i takie rzeczy się zostawia w tym samochodzie, bo to świadczy o jego oryginalności. Oczywiście to jest udokumentowane, jeżeli chodzi o produkcję tego samochodu, ale wszystko, co tutaj widzicie, jest wykonane ręcznie w tym samochodzie. I taka była uroda. Te spawy wyglądają, jakby się ten samochód zbudowali w garażu. Czy to źle? Czy one działają, one nie pękają. To lata eksploatacji udowodniły. Czy one są piękne? Nie, bo Włoch wychodził z założenia, tu jest piękna tapicerka i tego nie widać.
Zupełnie inaczej niż Niemcy. Dlaczego? Niemcy przykładali większą wagę, żeby wszystko było zgrzewane. Bo inżynier był w stanie skalkulować moc zgrzewu. Dlaczego? Dlatego, że każdy zgrzew wykonywała maszyna o tej samej mocy, z tą samą końcówką i były jakieś parametry. Spawał jeden tak, drugi tak, trzeci inaczej. Nie mógł inżynier niemiecki tego skalkulować i objąć swoim umysłem. Więc gdzie mógł, zmieniał na zgrzewanie, gdzie coś na papierze można było powiedzieć, jaka jest siła kontaktowa, jaka jest powierzchnia zgrzewana, jakie są naprężenia i to stestować. Włosi po prostu spawali tak, jak uważali, czyli jego dziadek, jego pradziadek 100 lat tradycji tak spawał i to działa. I też racja. I też racja, tak było. Oni mieli po prostu doświadczenie, ale tego nie mogli przenieść na papier. Więc to jest historia włoskiej motoryzacji. Ale wracając, te piękne linie samochodu okraszone delikatnym chromem. Czy ten chrom był tu potrzebny? Nie. On miał być piękny, on miał nacieszyć oko. Ktoś podjeżdżał, taki Giorgio, nie wiem, czy Giorgio na przykład we Włoszech jest takie imię, ale powiedzmy taki Giorgio, i podjeżdżał, wysiadał z tego auta i tu po prostu taki błysk słońca z tego chromu poprawiał grzywę swoich czarnych włosów i odchodził. Zespół napędowy mamy w samochodzie. W tej chwili dokonujemy zbrojenia, podpinamy półosie, podpinamy wiązkę elektryczną, która już jest gotowa.